1 lutego dyżurny komisariatu policji w Libiążu otrzymał zgłoszenie o pobiciu mężczyzny przez dwóch napastników. Natychmiast na miejsce zdarzenia został wysłany patrol policji. Na miejscu policjanci w pierwszej kolejności wezwali załogę pogotowia ratunkowego, ponieważ pokrzywdzony uskarżał się na ból ręki. Następnie dokonali wstępnych ustaleń, z których wynikało, że pokrzywdzony, robiący zakupy w jednym ze sklepów przy ulicy 11 listopada, zauważył mężczyznę próbującego ukraść alkohol. Po chwili ten mężczyzna opuścił sklep. Pokrzywdzony natomiast po opłaceniu swoich zakupów wyszedł ze sklepu, gdzie czekało już na niego dwóch zamaskowanych mężczyzn w kominiarkach. Zadawali oni uderzenia pokrzywdzonemu, a jeden z napastników użył do tego pałki teleskopowej. Uciekając, napastnicy rzucali w stronę pokrzywdzonego kamieniami, co też spowodowało uszkodzenie zaparkowanego pojazdu marki Kia. Na miejscu zdarzenia był również referent, który zabezpieczył dowody w sprawie. Kilka dni później funkcjonariusze z komisariatu policji w Libiążu wytypowali sprawców, których zatrzymali w ich miejscu, w miejscach zamieszkania. U jednego z podejrzanych mundurowi ujawnili i zabezpieczyli dodatkowo narkotyki, marihuanę i haszysz. Zabezpieczone w sprawie materiały dowodowe pozwoliły prokuratorowi na przedstawienie 21-latkowi zarzutu pobicia, a młodszemu 20-latkowi zarzutu pobicia z użyciem niebezpiecznego narzędzia oraz posiadanie narkotyków. Kodeks karny za pobicie przewiduje karę do 3 lat pozbawienia wolności, natomiast sprawca pobicia z użyciem niebezpiecznego narzędzia podlega karze pozbawienia wolności od 6 miesięcy do 8 lat.